Hejka, hejka, kolejny odcinek. Przypomnę, tym razem zrobię na drugi kanał, bo na głównym leci Funny Moments. Będzie super, także lecimy. Never Play Lego S C P trzysta osiemdziesiąt siedem. Coś Play Lego, klocki Lego by mi się kojarzył. O Jezu. Serio? A, poczekajcie, bo reklama mi wetuje. Tego nie interesujemy. Zobaczmy, jakie te komentarze. Generał Murzyn. <laughs> Rekord i kat. No ciekawe, czy będzie jakiś kat. O, zaraz się kończy reklama już. Już, już, zaraz. Chwilunia. O, jest. Dobra, lecimy. Sorry za reklamę, bo strasznie reklamę to. O, klocki Lego. Skąd się wzięły na S C P klocki Lego? Tak się właśnie zapytam. Wow. Pudełko z kloc-, z klockami. Mój brat zawsze lubi klocki Lego. Ma dużo... <laughs> Tesia wuj się zrozbił. <laughs> Co to było? Nie baw się klockami Lego, to są dla małe dzieciaków. Wielki, wielka głowa. <laughs> Co jest? Bas Hunter Dota jeszcze wlatował. Piosenkę Gabora. Co jest? O jest. Ale fajne. To czemu Bonda jest na klo- w mieście klocków Lego? W T F. Dobra, lecimy z ostatnim. Yy, będzie ostatni. Never go to S C P zero pięć osiem. Nie wiem, co to jest, ale zobaczymy, co tam się dzieje. O, nie ma reklam, więc easy. Dobra. Lajka. Lecimy. Ostatnia. Krowa w S C P. No bez jaj. O Jezu, fu. To jest serce. Pająk, Skorpio serce.
O. Oh my god. Jeszcze się pojawił Ricardo. Ała. Error. Ta, wala się o łeb. Czemu jeszcze Ricardo? Jeszcze Ricardo, nie wierzę. Oho. Jaki wielki. O co chodzi? Dobra. Ja kończę odcinek, także dzięki za oglądanie. Ym, mam nadzieję, że jakiś odcinek zrobimy. Także powracamy jeszcze z odcinkiem Agario, może zobaczymy. Także jojo.